Dzień dobry, Jan Piński, Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu mówimy, pokazujemy to, co się dzieje i przynajmniej Państwu to pewnie będzie, tak to mówią, wołanie na puszczy, ale pokażemy Państwu, że Szymon Hołownia, który kończy karierę polityczną, może nieoczekiwanie dokonać rebrandingu, tylko musiałby odnaleźć dawno zagubiony kręgosłup, szanowni Państwo, i po prostu nie zaprzysiąc Karola Nawrockiego bez decyzji prawowitego stanu. I o tym mówi pan profesor Zoll, o tym mówi pan, mówią szefowie Trybunału Konstytucyjnego. Wiecie Państwo, trzeba mieć jaja. Szanowni Państwo, tu nie ma żadnej mowy o kradzieży wyników, kradzieży tego. Chodzi o to, żeby po prostu protesty wyborcze zostały ocenione przez właściwy skład. O tym zresztą mówił przed całym zajściem pan pułkownik Piotr Wroński, że najgorsze co będzie, to będą te różnice w granicach dwóch punktów procentowych. Gdybyśmy te wybory wygrali pięcioma punktami procentowymi, żadne fałszerstwa nie dałyby nic, bo po prostu nie dałoby się tego utrzymać po prostu w, jakby to powiedzieć, w jakichkolwiek ramach. A ponieważ różnice były niewielkie, to operacja, która została przeprowadzona, miała wpływ. Czy zmieniła wyniki wyborów? Nie wiemy i mamy się nie dowiedzieć, ponieważ e, powiem Państwu tak, e, są ludzie, którzy mają fajne przyciski, fajne kwity i oni nie chcą bardzo liczenia. Wiecie Państwo, ja myślę, że nawet nie tyle chodzi o zmianę wyników, co przede wszystkim potwierdzenie tego takie jeden do jednego, że doszło do ataku na demokrację, bo wtedy nastąpi drugie pytanie. Ty, a może przeliczmy te wybory, bo jeszcze są, do szóstego sierpnia jeszcze będą, bo to jest pięć lat e, od momentu, no tak, do dwudziestego roku, to przeliczmy może wyniki wyborcze.
dwudziestego roku. Może Rosjanie już wtedy się z nami zabawili. A wcześniej Jarosław chciał przecież kopertowe wybory zrobić. No. Także, wiecie Państwo, taką ironią losu jest to, że wszystko jest w rękach naszej władzy. Nasza władza, nasza władza mogłaby to zrobić, nie, nasza jeszcze władza mogłaby to zrobić.
To
Powiem tak. Na Hołownię naciska i straszy Hołownię Kaczyński i na Hołownię już teraz mniej naciska Tusk.
naciskał.
Naciskał. Wiecie Państwo, sytuacja wygląda w taki sposób, I profesor Zoll powtarza to samo, nie, nie mówię, że akurat, akurat to wziął od Giertycha, ale, ale to są, mają takie, są takiego zdania, takiego samego zdania ci wybitni prawnicy nasi, że należy zrobić tak. I ja cytuję za Sokiem z Buraka. Profesor Andrzej Zoll przedstawia gotowy prawny scenariusz na czas sprawdzenia, czy Nawrocki faktycznie wygrał. Możemy zamknąć to prawne piekło, które zgotował nam PiS. Sejm powinien ponownie przegłosować ustawę incydentalną. W przypadku odmowy podpisania przez Dudę, Tusk powinien nie publikować uchwały o ważności wyborów, a Hołownia zwołać Zgromadzenie Narodowe i od razu je zawiesić. A następnie Sejm powinien uchwalić wszystkie ustawy naprawcze, które podpisze Hołownia. No prawda. Tutaj jest jeszcze komentarz pana Filipa Ba. I pan Filip ma rację. To, co proponuje profesor Zoll, to nie tylko plan prawny, ale swoisty akt ratunkowy dla państwa, prawa, które przez ostatnie lata było systematycznie podkopywane. I choć brzmi to jak operacja na otwartym sercu konstytucji, to może być jedyny sposób, by nie dopuścić do sytuacji, w której legalność władzy staje się kwestią wiary, a nie faktów. Tu nie chodzi o obejście procedur, tylko o ich przywrócenie, o użycie prawa do uzdrowienia systemu, a nie jego dalszej kolonizacji. Jeżeli ktoś twierdzi, że to kontrowersyjne w cudzysłowie, niech pokaże lepszy sposób na zakończenie chaosu bez legitymizowania bezprawia. Bo milczenie w imię stabilizacji to też wybór, tyle że zawsze na korzyść tych, którzy prawo mają za przeszkodę, a nie za fundament. Świetne słowa. Tak, szanowni państwo, i Hołownia ma jedyną szansę. Hołownia ma jedyną szansę od człowieka, który w tej chwili jest no, pogardzany przez PiS i dokonał olbrzymiego spadku, znacznego poparcia, które miała jego partia, do tego, żeby wyprzedził Donalda Tuska, wyprzedził e, Koalicję Obywatelską i rzeczywiście, żeby spełniły się te jego marzenia, że on tutaj jest przewodnią siłą e, demokracji. Tylko do tego trzeba mieć jaja. Jeżeli zrobiłby tak, gwarantuję Państwu, że te dziesięć i pół miliona, być może więcej ludzi pójdzie za Polską dwa pięćdziesiąt, a nie za Koalicją Obywatelską, która, wiecie, jak słucham niektórych wypowiedzi polityków, którzy wcześniej mieli jaja i się bili, no to, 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 to nie mogę na to patrzeć. To nie mogę na to patrzeć, wy też nie możecie na to patrzeć. Słucham premiera i pan premier wychodzi, pan premier mówi, że no dobra, zamykamy już tą komisję do spraw Pegasusa, bo ona się tylko zbiera i nic z niej się, i nic z nią się nie dzieje.
No to prawda, ale to wystarczy, żeby pan pogonił Siemoniaka, który powinien przekazać wszystkie materiały. Wystarczy, żeby pokazać, ile było naprawdę Pegasusów i, i ta komisja mogła spełnić swoje zadanie. Ale widzimy, że pani Sroka już nawet już też już nie chce. No bo to jest oczywiste. No jeżeli cały czas kopali, kop, kopała się z ludźmi z jej, z jej koalicji, którzy albo nie dawali dostępu do informacji niejawnych, dając wcześniej takim jak Nawrocki, <laughs> czyli tam bez najmniejszego problemu, nie odbierając Dworczykom, nie, nie, nie odbierając innym ludziom, którzy ewidentnie powinni mieć odebrane te, te informacje, ten dostęp do informacji niejawnych, no to o czym my tutaj mówimy? To, to był to, to od praktycznie trzynastego grudnia wy żeście nie zrobili nic i pozwoliliście im hasać. Nie likwidujecie C B A i teraz, szanowni Państwo, zastanawia się Siemoniak w swoim wywiadzie, czy oczywiście, że mówi, że powinno być likwidowane C B A, ale prezydent nie podpisze. No przecież Hołownia może podpisać teraz likwidację C B A i kopa, do, do widzenia. Zlikwidujecie sobie tą jaczejkę, jaczejkę e, Kaczyńskiego przy jednej okazji. Panie Hołownia, miej pan jaja, podpisz pan to, nie będziesz pan miał tych, którzy pana atakują. I przy okazji będzie pan miał wyczyszczoną prokuraturę i będzie pan miał wyczyszczone sądy. Parę dni. Parę dni. Skoro oni są legalistami, no to to jest naprawdę legalne. Oni tego nie odkręcą. Skończy się, nie będzie nam potrzebna Duda. Eee, nie będzie nam nikt potrzebny. Po prostu wystarczy, że pan podpisze. W szczególności ustawę, w szczególności ustawę, albo nie, części nie podpisze, a część podpisze.
Nie podpiszę.
Ustawę incydentalną. To jest zgodnie z prawem. A czy pan sądzi, że oni pana teraz, jak pan tego nie zrobi i pan na chwilę zaprosi do siebie Alfonsa, Alfonsa, wyłudzacza kawalerek i tego ustawiacza i dziąsło Batyra do, do siebie i panu pokaże.
Bo,
Jaki ładny sejm, zobacz Karolek tutaj, tu, tu jest fotelik twój, gdzie będziesz, ja cię tutaj przyjmę. Tu jest tak ładnie, ja to wszystko zrobię. Pamiętaj mi, pamiętaj mi, żebym tutaj tak, zobacz. Ja sobie, żeby nikt później tam nie mówił, że ja niedobra Hołownia, niedobra Hołownia.
żeby nikt mnie... Nie, bo, ale jeszcze raz powiedzmy,
Z, zjadą pana, panie Hołownia, po prostu.
za, uwaga, za co?
Zjadą pan, między innymi kolegium Kumanom.
Za wygaszenie, za wygaszenie, nie Tomku, za wygaszenie, za, za wygaszenie, szanowni państwo, e, Szymon Hołownia zachował się przy, po pierwsze to jest szansa i dla niego, i dla Polski.
Tak, tak, Janek rozjadą, no. Jedyna szansa dla niego jest teraz.
Szymon Hołownia strasznie,
Nikt mu tego nie wybaczy już teraz.
Tomku przede wszystkim będzie, będzie musiał,
Jak się zesra, to nikt mu tego nie, nie wybaczy.
Tomku,
Przepraszam, przepraszam, jak, jak, jak nie wytrzyma.
dobrze, jeszcze raz. Szymon Hołownia nie uznał werdyktów tej pisowskiej izby i wygasił mandat Wąsika. Jarosław Kaczyński powie, że on no, nic do Szymona nie ma, no ale to jest przestępstwo. Panie Szymonie, spokojnie dostanie pan zawiasy. Natomiast e, po prostu...
Od nas dostanie pan infamię społeczną.
Ale czy Tomek, jest to oczywiste, że on stoi...
Ludzie po prostu już nigdy, pana już nie ma w polityce.
Znaczy, to jest sytuacja tego typu, że... Bo Tomek, to tak nieładnie ten... Szymon Hołownia stoi przed tak naprawdę nicością.
Szymon Hołownia stoi w rozkroku, Janku, to jest bardzo niewygodna sytuacja, siedzi okrakiem, okrakiem na barykadzie. To naprawdę może boleć, pan zejdzie, bo to, to boli naprawdę.
Czy to jest...
Na jedną, na drugą stronę.
To jest ten sposób. Ludzie, on dzisiaj, jego całe ugrupowanie niknie. Jego ludzie nie mają powodu, żeby na niego głosować. Wie pan, ja nie wiem, czy to jest siedem punktów procentowych, czy pan Duma wziął te badanie z, z czterech liter, czy to jest połowa.
Nie, tam jest cztery sześć, Janek, czy ileś tam są, wiesz?
Ale nie, ale siedem punktów straciła Platforma tam osiem.
A, Platforma, a, o, no, Janku, to jest, bada, to jest badanie pana, pana, pana Dumy i PiSu prze, przed wyborami w Przysusze.
Ale wiadomo, więc to...
No to, to jest prezent dla Jarosława. Tak.
Tak, i teraz to jest tylko jedna po prostu historia. Pan może po prostu naprawdę wpłynąć na bieg polskiej historii, po prostu odmawiając, nie delegitymizując wyboru, tylko po prostu zostając pełniącym obowiązki, to co powiedział pan tego, podpisując ustawę najpierw incydentalną, przekazując właściwemu składowi Sądu Najwyższego po prostu jakby to powiedzieć, decyzję, czy wybory były ważne i właściwy Sąd Najwyższy podejmie decyzję, czy wybory były ważne, czy należy i które okręgi należy przeliczyć i jak daleko. I to jest moment, nikt tego na panu nie wymusi. Ściągnięcie Donalda Trumpa, opowiadanie tego, to sobie Donald Trump przyjedzie szóstego sierpnia do Warszawy i co? I nic. Tylko, wie, wie pan, to jest taka różnica. Oczywiście pan powie, że to jest łatwo wam powiedzieć, et cetera. Wie pan, panie Szymonie, to jest tak.
Trzeba było nie iść. Nie, nie pchaj się na afisz, jak nie potrafisz.
Ale jak pan, ale jak pan Szymon, daj mi do... Daj, to przestań. Tomek, pozwól mi dokończyć. E, że e, wiesz, no wybij, wybijasz mnie z tego, e, Szymon Hołownia może być człowiekiem, który w ciągu jednego dnia zgarnie głosy wszystkich ludzi, którzy cenią sobie praworządność i demokrację.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
To jest od bycia poniżej pięciu procent do posiadania kapitału społecznego, politycznego na pięćdziesiąt procent. Dlatego, że to jest coś, czego, bo to nie jest, tak jeszcze raz, powiedzenie, że to nie jest po prostu, pan to już raz zrobił. Pan powiedział, że Wąsika pan wygasza, ponieważ to nie jest wyrok. Więc teraz wystarczy, że powie pan, że to nie jest decyzja Sądu Najwyższego, w związku z tym sorry chłopy, ale ja nie zwołuję zaprzysiężenia. I przekazanie potem do decyzji prawowitemu, jakby to powiedzieć, prawowitym sędziom do oceny, czy te wybory są ważne, czy nie i czy Nawrocki ma zostać prezydentem, to jest coś, co i przywrócenie, wykreślenie przez ten miesiąc całego K R S-u pisowskiego, wszystkich pseudosędziów, po prostu usunięcie tego, to jest decyzja na miarę męża stanu. Natomiast Tomku, ja myślę, że pan Szymon
Z nimi nie można się bawić, albo w prawo, albo, albo pan jest z nami, albo won.
Szymon Hołownia, znaczy Tomek, to nie jest, on nie ma być, on nie ma być, Tomek, nie ma być z nami.
O, tylko tak, rozumie pan? Dyskusja. Tylko tyle, proste. Janek. Nie ma, albo jest z nami, z tym dziesięć, dziesięć i pół miliona ludzi, którzy między innymi wcześniej dali mu to stanowisko, albo won.
On ma,
Krótka dyskusja. Więcej nigdzie nie będziesz, chłopie. Zdecyduj się, masz tę możliwość.
no nie wiem.
To nie jest, Janku, już mizianie się, głaskanie, ha, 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 panie, panie Gliński, co będzie w Sejmie, jaki będzie obiad, czy jeszcze inne te dyskusje. Nikt tego nie kupuje, rozumie pan? Nikt nie, nie każe panu, że pan się tutaj na pięści z nimi bił, ale albo jest pan po jednej stronie, albo po drugiej. Mizianie się... Hmm. Nie da rady, bo wie pan co? Bo to już jest, to są sprawy fundamentalne dla kraju. Teraz. Nikt nie każe, nikt nie każe panu być, nie wiem, chamem, wyzywać się z tymi ludźmi, czy przepychać, ale musi pan podjąć decyzję. Tylko tyle. Tu już nie ma sytuacji, pan nie może być pośrodku. Jeżeli pan yy, nie skorzysta z tej szansy dla Polski, to po prostu koniec.
Boże, będzie miał pan miejsce w podręcznikach bez wątpienia jako człowiek,
Będzie miał pan bardzo mm, brzydkie, brzydkie, brzydkie miejsce podręcznika.
który mógł.
Tak, tylko tyle. A, a ma pan szansę tym jednym ruchem e, wrócić. Ma pan szansę.
Szanowni Państwo, e, powiedzieliśmy, tu nie ma co tego, po prostu pan Szymon Hołownia, myślę, że on się jeszcze trochę pobije z myślami, nie mam zielonego pojęcia, nie znam go e, i e, to nigdy nie będzie łatwo i proste.
Miałem nadzieję, że Donald Tusk mu pomoże, ale chyba nie.
Szanowni Państwo, to nigdy nie jest tak, że zrobienie rzeczy...
Nie powinno być Siemoniaka, Bodnara i Korneluka i wtedy bym panu pomogli w decyzji i pan by się zdecydował.
Nie po... Szanowni Państwo, znaczy to jest tak, że to jest decyzja po prostu taka, czy chce pan stanąć po stronie tego, że przywracamy demokrację w Polsce, demokrację, na którą się umówiliśmy w referendum w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, czy oddajemy władzę, bo z Karolem Nawrockim jako zalegitymizowanym prezydentem, którym może jest, może nie był wybrany, znaczy na pewno doszło do ataku na wybory i to, powiem szczerze, to co wyrabia pan Siemoniak, który tak naprawdę nie robi nic, którego...
Janek to jest człowiek działający dla PiSu.
Oczywiście. Wiecie pan,
To jest człowiek, mówiłem, że to jest człowiek PiSu, pi, działający dla PiSu.
Tomek, ja, ja, czy ja cały czas powiem tak, ja cały czas nie mam zielonego pojęcia, czy on jest po prostu tak niekompetentny.
A ja widzę, nie, Janek, a to jest facet, który działa dla PiSu. Po prostu.
Znaczy bez wątpienia skutek jego działań jest na, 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 na braku jego działań, na tym zarabia funkcjonariusz PiS. To nie jest facet głupi, więc przyjmuję twoją argumentację, skłaniam się do tego, że jest tak jak mówisz.
Cieszę, że, że przynajmniej ja wysłałem mu, postawi, posadziłem go na ławie oskarżonych i wysłałem o cofnięcie, o cofnięcie immunitetu.
No nie posadzisz, bo, bo mu sąd, bo mu Sejmu nie, Sejmu nie uchyli immunitetu, niestety.
Próbowałem, Janek, próbowałem przynajmniej, wyszedłem. Ja już miałem takie sytuacje w życiu, że wychodziłem i pamiętam, miałem po, pod, pod Adrią taką sytuację, że mm, to nie była moja sprawa, ja sobie tam poszedłem rozmawiać z kolegami i nagle okazało się, że przyjechali Romowie e, pobić bramkę. I wiecie co? I, i ten kolega mój z tej bramki uciekł, zamknął drzwi, stał na zewnątrz Adrii. Ci Romowie mówi, a tym, tym bramkarzem jesteś? Mówię, nie, ja tu w gości przyszedłem, ale mówię, no ale trudno, jeżeli, <laughs> jeżeli to ja z jednym, może z dwoma, ja się, tak jak mówi się po warszawsku, nie odkazuję, ale, ale wiecie, <laughs> i wiecie co było, było normalnie, fajni ludzie zrozumieli. Ale tak jest i tak nas mniej więcej zostawiła ta grupa teraz, tak na, nas i Janka, zostawili nas przed tą, <laughs> przed, zamknęli drzwi i mówi, lejcie się, a my będziemy się lali, no i tak to wygląda. Mówię tak po prostu wam po ludzku, a my i tak będziemy się lali.
Czy to jest, znaczy, to jest, ja to, znaczy, wiecie Państwo,
Oni schowali się, zamknęli, mówią, no, przepraszam.
a, a, a na nas nic nie ma. I to, to jest, znaczy, my nie no, panie Jarosławie, proszę nam, proszę nam uwierzyć.
A, nas, a my się będziemy lali. No.
Pan, pan nas nazywa, że my wszystko potrafimy zepsuć. Oj, tu, oj, muszę panu powiedzieć, oj, muszę panu powiedzieć, że tak, tak.
To prawda, to prawda, to prawda. Może nie wszystko, ale staramy się. Pan, panu zepsuć.
I proszę, proszę nam uwierzyć, że jakby Wejdziemy na szczyty naszych możliwości, że tak powiem, wykorzystamy każdą minutę, każdą godzinę, którą jeszcze mamy, jakby to powiedzieć, zanim będziecie się próbowali dotrzeć do władzy i spróbujemy dać ludziom alternatywę. Alternatywę, która im pokaże, kim są, bo to nie, nie, wy, nie wy jedni macie monopol na kwity.
Prawdę. Ludzie muszą mieć znać prawdę.
A. Na przykład, dlaczego nie lubi mnie pan generał Maciej Hunia? Ponieważ pan generał Maciej Hunia miał u siebie firemkę, która po prostu prowadziła masową, miał, to oznacza, że zarejestrował współwłaścicieli tej firmy jako współpracowników kontrwywiadu. I generalnie to miała być taka super tajna, ściśle tajna operacja polegająca na tym, że w zasadzie pozwala się tej firmce korumpować kilkuset najważniejszych polityków, funkcjonariuszy w kraju i
Dziennikarzy z T V N.
a tam tak, żeby tylko z T V N-u to.
Ale nie, nie, ja mówię o jednym ulubionym.
Ale to jest ten, to jest tego.
<laughs>
I na samym końcu ja się tylko zapytam, bo przecież pan rozmawiał ze służbami, to przecież kwity nie płoną. To wrócimy do, wrócimy do dyskusji założycielskiej, kontroli G R U nad Polską i nad, jakby to powiedzieć, nad rzeczywistością. Ale to, to jakby to powiedzieć, to jeszcze wszystko przed nami. Trzeba im Państwu do zobaczenia. Jarosław oczywiście do więzienia.
Do widzenia, panie Jarosławie.